Rowery Jednoślad kropka p l.
Cześć, witajcie w Rowery Jednoślad kropka p l. Razem z nami dzisiaj nie tylko fajne oświetlenie, ale także Michał Brzozowski z Polska na Rowery. Dziś będziemy mówili o oświetleniu. Z tego względu, że wielu rowerzystów zadaje pytanie, co grozi za jazdę bez świateł. Ja sobie zawsze wtedy myślę, znaczy szlak mnie trafia. Jeżeli ktoś kupuje oświetlenie tylko i wyłącznie ze względu na mandat, to moim zdaniem, no nie wiem.
Nie mamy zdania na jego temat.
To, to ja nie mam zdania na temat takich ludzi. Mówiliśmy o tym, że można wybrać oświetlenie e, bardzo tanie, budżetowe za dwanaście złotych, które tak naprawdę niczego nie zmienia i możemy czuć się e, tak, jakbyśmy praktycznie tych świateł nie mieli. Te światła giną w natłoku e, ruchu ulicznego i przede wszystkim e, nie zwracają na siebie uwagi. E, widoczny i bezpieczny rowerzysta to rowerzysta taki, który e, po prostu swoim oświetleniem i widocznością zwraca na siebie uwagę, bo bardzo często dochodzi do e, niebezpiecznych sytuacji wtedy, kiedy kierowca samochodu, który jedzie za nami, zostanie oświetlony przez oślepiony przez kogoś, kto jedzie z naprzeciwka. Wtedy nasze tanie oświetlenie naprawdę ginie w natłoku innych świateł, które po prostu są jaśniejsze. Możemy kupić oświetlenie za stówę i ono może już naprawdę dawać bardzo fajny efekt, prawda?
Prawda. Niemniej jednak nie mamy tutaj oświetleń za sobą za stówę, bo my zainwestowaliśmy troszeczkę więcej w, w tego typu oświetlenie. Ja na przykład zaufałem firmie Mactronic, polskiej, polskiemu producentowi.
Mhm. Ile taki zestaw kosztuje?
Mm, to jest około sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych za, za tył i, i ponad dwieście dwieście pięćdziesiąt za przód, przednią, przednią lampkę, ale taki zestaw naprawdę daje radę.
Mhm.
Przejechałem kawałek Polski z, właśnie z nim i szczerze mówiąc, tak, świeci naprawdę dobrze.
Mhm. Świeci naprawdę dobrze.
Parę razy z, z Leszkiem już się umawialiśmy na jakieś jazdy rowerami i nawet właśnie Lech ze swoim oświetleniem, które ma jeszcze lepsze od mojego, stwierdził, że
Ale ja to wytłumaczę dlaczego.
tak, że daje radę.
Yy, tak. Ja, słuchajcie, podróżuję bardzo często po zmroku i podróżuję poza terenem zabudowanym, co może niektórych dziwić, ale po prostu po pierwsze moje miejsce zamieszkania, po drugie e, moja praca często powoduje, że no, w takich warunkach po prostu muszę podróżować i jeżdżę po szosach, czyli uczestniczę razem z, w tym ruchu drogowym z tirami, z osobówkami, z samochodami, które jadą pięćdziesiąt na godzinę i takimi, które e, czasami też jadą sto pięćdziesiąt poza tym terenem zabudowanym. Dla mnie chodziło o to, żeby nie tylko być widocznym i, do, i widzieć dobrze. Przednia lampka posiada siedemset lumenów i jest to prawdziwe siedemset lumenów, bo producenci często mają różne zeznania i tak naprawdę Niektóre lampki tysiąc sto lumenów świecą gorzej niż takie, które mają ich nominalnie dwieście. Więc przednie oświetlenie, słuchajcie, służy mi do tego nie tylko, żeby dawać znak okolicy, że znajduje się w danej lokalizacji, ale przede wszystkim, żeby omijać dziury. <laughs> I będąc w totalnej ciemności na asfalcie pomiędzy dwoma lasami, jestem w stanie naprawdę po prostu analizować to, co się dzieje przede mną, a przy okazji być widocznym. Co oczywiście nie zmienia faktu, że ja w ciągu dnia także użytkuję z nieco innym natężeniem oświetlenia, żeby po prostu właśnie zwracać na siebie uwagę, że ja, że ja tutaj jestem.
Być widocznym.
Tak jest. Yy...
Bo prawo tak naprawdę każe nam mieć światełko postojowe, czyli tak naprawdę e, będziesz się śmiał, bździdło, <laughs> które po prostu ledwo się bździ, ale jest.
Ale jest.
I to wszystko, i pan w białej czapce nie będzie miał do nas pretensji.
Ale jest.
Tylko że będziemy mogli, będziemy musieli pewnie mieć styczność z panem w białym kitlu.
Mhm. <laughs> Niestety tak, ale to jest, to jest najmniejsza konsekwencja, bo mandaty są śmieszne i moim zdaniem nieadekwatne do zagrożenia, jakie e, sprawiamy po zmroku, jadąc po prostu bez świateł albo z...
Oby nie. Pan w białym kitlu, czyli pan, pan sanitariusz bądź też pan doktor. O to mi chodziło. I to już jest, tak, i to już jest problem.
Okej.
Pan w białej czapce, nie bójcie się go, najwyżej zapłacicie pięćdziesiąt złotych i tyle.
Mhm.
Natomiast, natomiast myślcie o swoim własnym bezpieczeństwie i dodatkowo, tak, przede wszystkim lampka, która nie tylko sprawia, że jesteście widoczni dla własnego bezpieczeństwa, ale też widzicie przeszkody i możecie je omijać tak, jak to napisał, powiedział Leszek, bo przecież co za różnica, czy ktoś nas najedzie, czy my wpadniemy na, na, na przeszkody i też będzie problem, szczególnie jeżeli jeździcie szybko, a dodatkowo możemy po, po, polepszać swoją, swo, swoje, swoją widzialność na, na drodze takimi gadżetami.
Tak.
Łapka. Może być na przykład na nogę yy, lub też taką, taką, takim odblaskiem w kształcie
Mhm. Ja to zakładam na rękę po prostu. Oprócz oświetlenia właśnie mam jakiś element odblaskowy.
kształcie podkowy. Ja na przykład na nogę.
Mhm.
Dodatkowo yy, głupia rzecz, ale na przykład takie buty. Seledynowe, widoczne, dodatkowo elementy odblaskowe w, na, na bluzie, na, na koszulkach. No nie bójmy się tego, nie będziemy śmieszni. Jeżeli ktoś powie, że wyglądamy jak U F O, to wzruszcie ramionami. No i co z tym?
Co jest ważniejsze? Dobry wygląd po zmroku czy widzialność?
No nie wiem, no ja jestem, ja jestem ninją i ubieram się po zmroku na czarno, wyłączam wszystkie lampki, tak żeby mnie nikt nie widział.
Pytanie otwarte. Dzięki wielkie, do zobaczenia.
<laughs> Nie bądź, nie bądź ninją.
<laughs> Nie bądź ninją. Subskrybuj kanał Rowery Jednoślad kropka p l. Widzimy się już wkrótce. Znowu wydaje mi się bardzo ciekawy temat, który dotyczy nas wszystkich. Cześć.
<laughs> Cześć.
Rowery Jednoślad kropka p l.